No dzień dobry, Amelio.
Dzień dobry, witam.
Miło mi spotkać Ciebie ponownie, tym razem na Porto Santo.
Mario. Tak,
Tak, nie w Madrycie, bo po raz pierwszy spotkałyśmy się w Madrycie i tam wystąpiłaś jako tłumaczka.
właściwie, a nie w Madrycie. Tłumaczka wtedy.
Co to było?
No bo przecież z okazji prezentacji polsko-peruańsko-hiszpańskiej antologii Ulepione z gliny i słońca i to taki projekt, że połączył wspomniane narodowości i poetów, przede wszystkim kobiety, trzeba powiedzieć, ale nie tylko wyłącznie. I razem z muzyką, no to w Madrycie mieliśmy niesamowite spotkanie i z tego dużo różnych inicjatyw też wyszło później, nie? Bo być może życie jak w Madrycie, <laughs> jak Polacy mówicie, to nie ja, to po hiszpańsku mamy inny wzór. <laughs> Ale to tak.
Ale wyszło życie jak w Madrycie. No i to spotkanie zawiodło nas właśnie tu do Porto Santo i to jest właśnie kontynuacja tej przygody z poezją.
O, tak.
To była antologia, tak jak wspomniałaś, Ulepione ze słońca i gliny, 15 wierszy poetek peruwiańskich i 15 z Polski, tak?
Tak.
I oprócz tego spotkania w ambasadzie to był jeszcze wieczór.
Jasne. Wieczór poetycki i gitarowy i jeszcze do tego, no to nawiązaliśmy kontakty nowe, mosty kulturalne, bo przecież ta współpraca między Fundacją Wspólnej Przestrzeni, no to i jeszcze z Stowarzyszeniem Arendy Cultural, no, z panią prezesem, czyli nasza wspólna koleżanka i poetka Karina Lapmel, Kasia Lapmel, no to niesamowite inicjatywy mamy tutaj. Jak to było? Nawet społeczne, oczywiście też poetyckie, ale z ligą, z portugalską ligą ochrony, tak? Jak to jest?
To profilaktyki chorób nowotworowych.
Profilaktyki
Tak.
więc działamy teraz blisko od Madeiry na Porto Santo.
Tak, i to, o czym wspomniałaś, że całe to wydarzenie PORT KULTURA jest dedykowane osobom zmagającym się z chorobami.
No. Tak, o, dlatego mamy te różowe wstążki.
A ja swoją...
Miłam sobie.
<laughs> Ale przecież na różowo, nie?
Ale no różowo, to ja zgubię wstążkę, to mam różową bluzkę zawsze.
Tak. Jasne.
W każdym razie była prezentacja stowarzyszenia z Madery, które wspierają osoby z chorób, kobiety głównie, bo tam było.
Z Madery, tak, tak, tak. Oczywiście, no.
Ale to też, no oczywiście to jakby taki motyw przewodni, ale oprócz tego PORT KULTURA, to spotykali się ludzie
No. Tak, z różnych kultur, bo jest i poeci z Portugalii oczywiście, i też z Hiszpanii, i nie tylko jak ja z Madrytu, ale też z kraju Basków, jak w przypadku Blanco, Literka Naranja. Jeszcze mamy też z Holandii, Eminata, i dużo Polaków, i Polonia we Włoszech,
też was wspiera.
która nas wspiera, i oczywiście no, Fundacja Wspólnej Przestrzeni, i więc to daje, nie wiem, to motywuje po prostu i już myślimy o co będzie dalej, nie? Może chcesz wyjaśnić, jakie mamy te projekty na następne spotkanie.
No na następne spotkanie, ja bym ciebie jeszcze, zanim będziemy zdradzać tajemnicę, to jeszcze czas, bo dopiero pracujemy nad tym, więc przyjdzie na to czas.
Tak. No, pracujemy, pracujemy. Tak. Oczywiście.
Bardziej bym chciała, żebyś powiedziała, co jeszcze tutaj, co przedstawiłaś, co jeszcze będziesz tutaj, czy będziesz miała jeszcze możliwość zaprezentować swoją twórczość, bo była wczoraj ciekawa prezentacja.
Aha. A, obrigada.
Ty jesteś graficzką, graficzką jesteś też?
<laughs> Gracias. To nie, po prostu uwielbiam sztukę, no to trochę się znam, ale tak naprawdę no, ja jestem gitarzystką i filolożką, czy filolog i właściwie slawistką, jak już mówiłam, i mam swoje wiersze, oczywiście zaprezentowałam taki tomik, ale też była mowa o eseju Kapuścińskim i o Polskiej Szkole Reportażu i jeszcze trochę o opowiadaniu. Więc różne gatunki.
Bardzo ciekawa była prezentacja. Pomimo, że mieszkam w Polsce i oglądałam i filmy Wajdy, bo wspominałaś o filmie Pokój Diament.
Tak. Tak.
To dla ciebie było tak ważne,
No, tak.
jak to określić, pozycja w historii kina.
Oczywiście. Tak, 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 bo przecież polska szkoła kina, tak jak różne pokolenia, no ale na świecie i jeszcze ten film, no, o wartościach, o pamięci, o walce z komunizmem i I znakomita książka, znakomici jak aktorzy, oczywiście reżyseria pana Andrzeja i wszystko się jakoś wspiera wzajemnie, jakby potęguje. Więc to ja nadałam podobny tytuł z eseju, jak napisałam już o Kapuścińskim, czyli Popiół i nie popiół i diament w tym przypadku, <laughs> bo musiałam im zapłacić ta prawa, <laughs> nie?
Diament. <laughs>
Ale i tak, no, Popiół i ogień, o Kapuścińskim i o reportażystach.
Mhm. Dobrze.
Reporterach, no tak.
No, mogłybyśmy tutaj rozmawiać jeszcze długo i długo, dokończymy to <laughs> za chwileczkę.
Ale
Dziękuję Ci, Amelio, za to, że podzieliłaś się też swoimi refleksjami związanymi chociażby z naszym budowaniem wspólnej przestrzeni międzykulturowej i też różnych zainteresowań.
aha, no to tak.
Jesteśmy z różnych światów, z różnych stron, ale spotykamy się w Porcie Kultura.
Tak.
Do zobaczenia w następnym porcie.
No to do zobaczenia, to ja wam dziękuję.